Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
dwa tysiące dziewiętnasty rok dobiegł końca, a to oznacza, że pożegnaliśmy drugą dekadę dwudziestego pierwszego wieku. W ciągu ostatnich dziesięciu lat technologia znacząco się rozwinęła, dzięki czemu między innymi gry zaczęły być bardziej poważane. Z kolei ich twórcy częściej decydowali się na to, aby były one czymś więcej niż tylko formą rozrywki. Dlatego przedstawię wam produkcje, które miały wpływ na mój obecny gust i które uważam za najbardziej przełomowe. Obecnie trudno o dobrą fabułę w grach tego typu, bo F P S-y starają się w realistyczny sposób pokazać konsekwencje konfliktów zbrojnych, jednak często mają w sobie zbyt dużo patosu. Tymczasem na początku minionej dekady ukazał się Battlefield Bad Company dwa, który już z definicji jest luźniejszym spin-offem marki. Dlatego w tej kampanii nie brakuje masy dobrego humoru, jednocześnie mamy przed sobą wiele emocjonujących misji. Dokładając do tego świetny polski dubbing, trudno jest wskazać lepszego pod tym względem F P S-a z ostatnich lat. Jednak to nie wszystko, ponieważ Battlefield Bad Company dwa zachwycał także świetnym trybem wieloosobowym i systemem destrukcji otoczenia, z którego sprawą mogliśmy całą mapę zrównać z ziemią. Do dziś mało który twórca decyduje się na tak widowiskowe rozwiązanie i nawet kolejne Battlefieldy, mimo iż oferują lepszą grafikę, to już nie pozwalają na tak efektowną i efektywną rozwałkę. Chociaż ten B F zestarzał się mocno pod kątem gameplayu i grafiki, nie jest to gra, w którą dziś nie dałoby się zagrać i czerpać z tego przyjemności. Świadczy o tym fakt, że po ośmiu latach od premiery nadal znajdziecie setki fanów, którzy zapełniają serwery. Battlefield trzy to moja ulubiona odsłona serii pod kątem wieloosobowym, chociaż nie może się pochwalić zaawansowaną destrukcją otoczenia czy dobrym singleplayerem. To właśnie z niej mam najlepsze wspomnienia, jak chociażby to, że aby móc zagrać w nią w dniu premiery, musiałem wymienić cały ówczesny sprzęt i kupić laptopa, ponieważ już na etapie otwartych beta testów gra spaliła mi kartę graficzną, kupioną właśnie z myślą o tej produkcji. Według mnie jest to najlepiej zbalansowana część. Jasne, niektóre bronie zdecydowanie za bardzo zdominowały pole walki, ale ono samo było bardziej różnorodne i sprawiedliwe dla gracza, niż ma to miejsce w ostatnich iteracjach. Zarówno fani niezbyt dużych map, jak i bardziej otwartych lokacji znajdą tu coś dla siebie i trudno jest mi wskazać planszę, za którą nie przepadałaby większa część społeczności. Doom jest jednym z tytułów, które spopularyzowały gatunek strzelanin, lecz granie w dwudziestopięcioletni oryginał dziś może być dla niektórych barierą trudną do przeskoczenia. Na szczęście w dwa tysiące szesnastym roku I D Software, mimo iż już bez Johna Romero i Johna Carmacka na pokładzie, dało Doomowi nowe życie. Ten reboot to piekielnie dynamiczna gra, w której najważniejsze jest strzelanie i zostało dopracowane do perfekcji, podobnie jak ścieżka dźwiękowa opierająca się na mieszance elektroniki z nowoczesnym metalem. A jeżeli sobie dobrze przypomnicie, tempo rozrywki w Doomie bardzo mocno korespondowało z wygrywaną w tle muzyką.
Chociaż można kręcić nosem na elementy platformowe, taki sobie tryb wieloosobowy i fabułę, która stanowi jedynie pretekst do sięgnięcia za pukawki, to trudno zaprzeczyć temu, że ta gra jest przeznaczona stricte dla jednego gracza. Uwielbiam F P S-y, ale do dwa tysiące szesnastego roku mało który tytuł tak bardzo gloryfikował beztroskie zabijanie. Dlatego znalazł się on na tej liście i ze zniecierpliwieniem czekam na kontynuację Doom Eternal, która swoją premierę będzie mieć dwudziestego maja.
Seven deadly sins, seven ways to win.
Mortal Kombat był jedną z tych gier, które zrobiły ze mnie gracza. To też kiedy ogłoszono restart serii, będący swoistym fanserwisem i powrotem do sprawdzonej mechaniki dwa D, cieszyłem się jak dziecko i ani trochę się nie zawiodłem, bo to doskonale przeniesiony do współczesności Mortal Kombat. Akcja rozgrywa się na przestrzeni pierwszej trylogii serii, to też powróciły praktycznie wszystkie lubiane postacie. Co więcej, Mortal Kombat z dwa tysiące jedenastego roku był swoistym przełomem dla gatunku bijatyk, które wówczas nie cieszyły się taką popularnością jak w latach dziewięćdziesiątych. Główną tego zasługą, oprócz toczenia walk w dwuwymiarze, było wprowadzenie trybu fabularnego i wyzwań, które urozmaicały klasyczną rozgrywkę. Jasne, wcześniej zrobił to crossover z uniwersum D C, ale mimo wszystko należy go traktować jako spin-off. Tymczasem pełnoprawny Mortal Kombat to przykład dobrego kina sztuk walki, które było kochane w ubiegłym wieku. Oczywiście w grze nie zabrakło humoru, jak na przykład mój ulubiony wariant zabawy Test Your Luck. To odpowiednik jednorękiego bandyty, w którym komputer losował nam zasady meczu. Dlatego raz pojedynek toczyliśmy w zupełnych ciemnościach, a raz bez niektórych kończyn. Wojna kojarzy nam się głównie z emocjonującymi starciami, czy to w F P S-ach, czy w grach strategicznych. Jednak mało jest gier, które pokazują, jak tragiczne skutki niesie ze sobą. Dlatego kiedy usłyszałem o osadzonym w czasach pierwszej wojny światowej Valiant Hearts, wiedziałem, że muszę sprawdzić tę produkcję. Nie pomyliłem się, bo oto otrzymaliśmy emocjonującą, aczkolwiek staroszkolną przygodówkę, w której sterujemy naprzemiennie czworgiem ludzi. Starają się oni przeżyć, przez co nierzadko muszą podejmować trudne decyzje. Ostatecznie ich losy splatają się, a głównym łącznikiem jest pies, który towarzyszy nam przez całą grę, co oczywiście deweloperzy z Ubisoftu wykorzystali jako przydatną mechanikę w rozwiązywaniu zagadek. Najważniejsza dla mnie jest jednak historia, która mimo iż jest przedstawiona w animowanej szycie graficznej, trzyma w napięciu. Serio, zagrajcie, a zakończenia tej historii długo nie zapomnicie. Nigdy nie byłem specjalnym fanem survivali oraz tematyki zombie, jednak trudno przejść wobec nich obojętnie, kiedy są okraszone tak dobrą historią jak The Last of Us. Naughty Dog od lat dostarcza PlayStation wyśmienite produkcje, lecz w dwa tysiące trzynastym roku obrało nieco inny kierunek i stworzyło poważną grę dla dorosłych, która wycisnęła siódme poty z PlayStation trzy, by chwilę później rozkwitnąć na PlayStation cztery. To właśnie na tej konsoli przyszło mi ogrywać tę produkcję i nie żałuję, że zaczekałem rok, by zagrać w edycję kompletną. Zawiera ona fabularny dodatek Left Behind, który rozszerzył i tak już świetną opowieść, wprowadzając do niej trochę luzu, gdy poznajemy los dorastającej Ellie. Jednak przede wszystkim The Last of Us to opowieść Joela, który żyje w świecie ogarniętym epidemią wirusa.
na którego skutek ludzie zmieniają się w istne potwory. Ma to sens dosłowny oraz przenośny, ponieważ z jednej strony praktycznie całe miasto jest opanowane przez zarażonych, lecz ci, którym się upiekło, walczą o przetrwanie, myśląc jedynie o sobie. Doskonałym przykładem jest kultowa scena, w której żołnierz zabija córkę protagonisty. Jednak takich chwil jest więcej, odkąd Joel poznaje czternastoletnią Ellie, która została ugryziona przez mutanta, lecz z jakiegoś powodu uniknęła przemiany. Trzeba przyznać, że Naughty Dog to mistrzowie kreacji napięcia nawet w grze, która w dużej mierze ma spokojne tempo i jej głównym celem jest przetrwanie w okrutnym świecie. Dlatego nie mamy zbyt wiele amunicji, ergo więcej się skradamy niż stajemy do walki. Mimo to The Last of Us jest na tyle wciągającą produkcją, że nie da się przejść koło niej obojętnie.
Some things are worth fighting for.
Gry to stosunkowo nowe medium i oprócz dostarczania rozrywki zwraca uwagę na ważne problemy, czym czasami budzi kontrowersje. Doskonałym przykładem na to jest Hellblade: Senua's Sacrifice, ponieważ wcielamy się w chorą psychicznie dziewczynę. Jednak motywem przewodnim fabuły jest utrata jej ukochanego, którego chce przywrócić do życia. Gracz pełni rolę obserwatora śledzącego przemianę tej tragicznej bohaterki, a także poznaje jej motywację. Mogłoby się wydawać, że jest to materiał bardziej na film aniżeli grę, lecz twórcy znaleźli na to sprytne rozwiązanie. Jak już wspomniałem, protagonistką historii jest cierpiąca na psychozę Senua, na której skutek wszystko, co ją otacza, jest wytworem jej wyobraźni. Deweloperzy postanowili uczynić z tego element rozgrywki i co jakiś czas gracz musi rozwiązać zagadki środowiskowe oparte o różne nordyckie znaki oraz to, co słyszymy w głowie Senuy. Nie przypominam sobie drugiej takiej gry, która porusza tak delikatny temat, pozwala wczuć się w emocje odczuwane przez protagonistę, jednocześnie nie robiąc z danego problemu pośmiewiska. Również nie przypominam sobie, by w jakimkolwiek innym tytule dźwięk był nagrany binauralnie, co ma bardzo duży wpływ na odbiór całości. Dlatego polecam grać w Hellblade jedynie w dobrych słuchawkach, tym bardziej, że za jakiś czas trafi do nas kontynuacja wydana przede wszystkim na Xboxie nowej generacji oraz P C. Na początku dekady, kiedy wchodziłem w okres dojrzewania, najwięcej czasu spędzałem przy grach, w które można grać z przyjaciółmi. Jednak w dwa tysiące dziesiątym roku pojawił się tytuł pozbawiony takiej możliwości, a jednak wpłynął na to, czego szukam w dzisiejszych produkcjach. Heavy Rain to opowieść kilku osób, których losy łączą się za sprawą zabójcy z origami. Chociaż każda z nich ma inne motywacje, aby stanąć z nim oko w oko, jest równie intrygująca. Głównie dlatego, że gracz nie tylko steruje postacią, ale także ma wpływ na podejmowane decyzje i to od niego zależy, czy dany bohater przeżyje. Najbardziej poruszyła mnie opowieść Ethana Marsa, który musi uratować porwanego przez mordercę syna. Jego historia jest ciekawa, ponieważ już stracił jedno dziecko w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Heavy Rain należy traktować bardziej jako interaktywny film, który zależnie od popełnionych czynów może mieć różne zakończenie. Oczywiście przechodząc grę po raz kolejny łatwo jest zauważyć pewne luki fabularne, ale mimo wszystko jest to coś, co trzeba poznać. Tym bardziej, że po dziewięciu latach Heavy Rain trafił na komputery osobiste, przez co najwięksi malkontenci stracili argument, że nie zagrają tylko dlatego, że produkcja była dostępna jedynie na PlayStation trzy i cztery.
Po rozczarowującym stanie, w jakim przez długi czas był Battlefield cztery, zacząłem mieć dość luźnych gier wieloosobowych. Zacząłem wtedy coraz częściej sięgać po tytuły oferujące liniową historię i pewnie do dziś grałbym wyłącznie w nie, gdyby nie ta produkcja. Rainbow Six to wieloletnia seria, która skupiała się na przedstawianiu operacji antyterrorystycznych w formie kampanii dla pojedynczego gracza. Początkowo ostatnia odsłona miała podtrzymać tradycję, jednak w dwa tysiące czternastym roku Ubisoft postanowił anulować projekt Rainbow Six Patriots ze względu na to, że PlayStation trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt nie były w stanie udźwignąć planowanej destrukcji otoczenia. Dlatego zdecydowano się skasować projekt i tworzyć tytuł od zera. Rainbow Six Siege ukazało się pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku i ze względu na brak kampanii oraz bohaterów z poprzednich gier można ten tytuł uznać za spin-off całej marki. Co prawda posiada samouczek oraz możliwość postrzelania do botów, jednak sercem rozgrywki są zmagania wieloosobowe. Te zostały podzielone na rankingowe oraz nierankingowe. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że te drugie otrzymały kilka wariantów zabawy. Mianowicie można rozegrać zwykły szybki mecz, gdzie mamy dostęp do każdej mapy, jaka ukazała się do tej pory, Unranked oparty na tych samych zasadach co tryb kompetytywny, lecz bez ryzyka straty bądź zysku punktów, oraz wcześniej wspomniany Terror Hunt, gdzie strzelamy do botów samotnie lub w drużynie. Rainbow Six Siege opiera się na współpracy drużynowej, dlatego oprócz znajomości mapy, taktyk, do sukcesu potrzebna jest dobra komunikacja. Oczywiście można grać z losowymi osobami, jednak to nie przynosi takiej satysfakcji. Co prawda w pierwszych miesiącach życia ze względu na masę problemów technicznych ciężko było znaleźć chętnych do gry, jednak dziś jest to jeden z najpopularniejszych F P S ów na rynku, liczący pięćdziesiąt milionów graczy. Dlatego mimo wysokiego progu wejścia, hermetycznego środowiska, jest to tytuł, przy którym spędziłem i nadal spędzam ponad tysiąc trzysta godzin i nie żałuję ani jednej minuty. Nie mogło być inaczej, choć nie jestem wielkim fanem marki. Dlatego początkowo losy trzeciej części umiarkowanie mnie interesowały. Jednak kiedy wszyscy zaczęli zachwycać się nowymi przygodami Białego Wilka, a on sam wyskakiwał z praktycznie każdego zakątka internetu, postanowiłem sprawdzić, o co tyle szumu. Ostatecznie dałem się uwieść muzyce Percivala Schuttenbacha i światowi wykreowanemu przez C D Projekt Red. Jednak tym, co najbardziej mnie kupiło, było fabuła, która mimo swej wielowątkowości miała wyraźnie nakreślony motyw przewodni. To właśnie pościg za Ciri, rozterki moralne oraz sercowe Geralta sprawiły, że śledziłem jego poczynania jak kolejny odcinek ulubionego serialu. Oczywiście nie można zapomnieć, że jest to przede wszystkim gra, a zwłaszcza pod tym względem Wiedźmin trzy Dziki Gon odcisnął mocne piętno na branży oraz na mnie. Dotychczas nigdy nie byłem fanem R P G ów, a przynajmniej nie takich klasycznych jak Baldur's Gate. Jestem osobą, która oprócz wciągającej fabuły lubi zróżnicowany, acz dynamiczny gameplay. Gdyby produkt Redów bazował na schemacie przynieś, podaj, pozamiataj, to prawdopodobnie szybko bym się od niego odbił. Tymczasem scenarzyści gry pokazali, że każde zadanie, nawet poboczne, może mieć własną, angażującą historię. Jeżeli przyjrzymy się temu bliżej, zaczniemy dostrzegać powtarzalność. Jednak czy pamiętacie drugi taki tytuł, w którym raz musicie pomóc w odnalezieniu patelni, a chwilę później brać udział w typowym polowaniu na potwory? Ja nie i dlatego spędziłem z tą grą ponad sto dwadzieścia godzin i do dziś wspominam przeżyte przygody, jakby to było wczoraj.